Zamknij się i podawaj! Głos rozbrzmiał echem w luksusowej restauracji w Dubaju niczym grzmot. Wszystkie oczy zwróciły się ku głównemu stolikowi. Miliarder, przyzwyczajony do naginania świata do swojej woli, nigdy nie przypuszczał, że te słowa zmienią jego życie na zawsze. To, co wydarzyło się w ciągu następnych kilku sekund, pozostawiło 200 osób bez słowa i całkowicie odmieniło losy tego potężnego człowieka. To historia Laili, młodej kelnerki, która jednym czynem udowodniła, że godność jest bezcenna. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj go już teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych historii. Codziennie nowe filmy, które poruszą twoje serce. Upał Dubaju wpadał przez panoramiczne okna restauracji Al Noor, jednego z najbardziej ekskluzywnych lokali w mieście. Laila po raz trzeci tego ranka poprawiała swój nienaganny uniform. Jej palce lekko drżały, nie z powodu stresu związanego z pracą, ale z powodu zmiętego listu w kieszeni fartucha. Jeszcze 3 miesiące, szepnęła do siebie, dyskretnie zerkając na zniszczone zdjęcie, które zawsze nosiła przy sobie. Jej matka przykuta do łóżka na Filipinach, ze słabym, lecz pełnym nadziei uśmiechem. Laila przyjechała do Dubaju 2 lata temu z prostym marzeniem i pilną potrzebą. Jej matka potrzebowała operacji serca, która kosztowała tyle, co 10 lat pracy w Manili. Restauracja Al Noor dobrze płaciła, bardzo dobrze jak na standardy, które znała, ale cena nie ograniczała się do pieniędzy. Stolik numer 7, woda gazowana, krzyknął Hasan, kierownik, swoim zwykłym, niecierpliwym głosem. Laila wzięła głęboki oddech i przeszła między stolikami z elegancją, którą nauczyła się pielęgnować. Włoska marmurowa posadzka odbijała kryształowe żyrandole zwisające z sufitu niczym uchwycone gwiazdy. Każdy szczegół Al-Noor emanował bogactwem i ekskluzywnością. Przy stoliku numer 7 grupa biznesmenów omawiała kontrakty, ledwo na nią patrząc. Leila podawała wodę z precyzją, niewidoczna jak na nią przystało. Dziękuję, zamruczał młody kobiecy głos. Leila spojrzała zaskoczona. Niewiele osób jej dziękowało. Kobieta, prawdopodobnie dwudziestokilkuletnia, miała na sobie granatowy hidżab i życzliwe spojrzenie. Proszę bardzo, proszę pani, odpowiedziała Leila ze szczerym uśmiechem. Reszta poranka przebiegała według ustalonego schematu. Klienci przychodzili i odchodzili. Niektórzy uprzejmi, inni mniej. Laila nauczyła się tworzyć emocjonalną zbroję, niewidzialną tarczę, która chroniła ją przed codziennymi upokorzeniami. To tymczasowe, powtarzała sobie. Wszystko jest tymczasowe. O godzinie 13 Kade Hassan zebrał cały zespół w spiżarni.
Dziś wieczorem mamy wyjątkowe wydarzenie, oznajmił, a jego czoło lśniło od potu pomimo wydajnej klimatyzacji. Rashid Al-Mansouri zarezerwował całą restaurację. Wśród pracowników rozległ się szmer. Rashid Al-Mansouri. Nazwisko to wymawiano w Dubaju z takim samym szacunkiem, z jakim traktowano rodzinę królewską. Miliarder w sektorze nieruchomości, którego imperium rozciągało się na trzy kontynenty. Jego wieżowce górowały nad panoramą miasta niczym palce wskazujące niebo. Oczekuję absolutnej perfekcji, kontynuował Hasan, omiatając wzrokiem każdą twarz. Jeden błąd i nie tylko twoja praca będzie zagrożona. Zrozumiano? Wszyscy w milczeniu pokiwali głowami. Leila poczuła ucisk w żołądku. Prywatne imprezy oznaczały hojne napiwki, ale też nieznośną presję. Nie mogła sobie pozwolić na błąd, zwłaszcza gdy była tak blisko zebrania niezbędnych funduszy. O godzinie 19 restauracja odmieniła się diametralnie. Białe kwiaty importowane z Holandii zdobiły każdą powierzchnię. Świece unosiły się w kryształowych wazonach. Oświetlenie zostało dostosowane, aby stworzyć atmosferę luksusu i intymności. Laila spojrzała na swój wygląd w odbiciu w oknie. Jej mundurek był idealny, a włosy ułożone w nienaganny kok. Wzięła głęboki oddech, czując ciężar odpowiedzialności. Pierwsi goście zaczęli przybywać o 19:30. Biznesmeni w garniturach kosztujących więcej niż samochód, kobiety w markowych sukienkach. Wszyscy emanowali pewnością siebie i władzą. Laila i pozostali kelnerzy poruszali się między nimi niczym sprawne cienie. Potem wszedł do środka. Rashid Al-Mansouri emanował fizyczną prezencją, która wypełniała całe pomieszczenie. Wysoki, barczysty, o kanciastych rysach twarzy, obramowanych idealnie przystrzyżoną brodą. Jego oczy były ciemne i wyrachowane, przyzwyczajone do oceniania i dominowania. Nosił nieskazitelnie białą kandurę i zegarek, który prawdopodobnie był wart więcej niż dom Laili w Manili. Dobry wieczór, panie Al-Mansuri. Hasan niemal się skłonił. Wszystko jest przygotowane zgodnie z pańskimi wymaganiami. Rashid nawet na niego nie spojrzał. Jego oczy już lustrowały otoczenie w poszukiwaniu niedoskonałości. Wieczór rozpoczął się spokojnie. Laila podawała przystawki, napełniając kieliszki szampana, które kosztowały $1000 za butelkę.
Zawsze niewidoczne, zawsze idealne. Obserwowała Rashida z daleka. Siedział na czele głównego stołu, otoczony innymi wpływowymi mężczyznami. Jego głos dominował w rozmowach, a jego śmiech był zawsze najgłośniejszy. Ale w jego oczach było coś, chłód, dystans. Jakby zawsze kalkulował, zawsze oceniał wartość ludzi wokół siebie. Około godziny 21 Leila została przydzielona do bezpośredniego stołu prezydialnego. Serce waliło jej jak młotem, ale zachowała pogodny wyraz twarzy. Więcej wina, zarządził jeden z gości, nie patrząc na nią. Leila podawała z pewną ręką. Kończyła, gdy po raz pierwszy usłyszała głos Rashida skierowany do niej. Ty, woda jest gorąca. Odwróciła się. Przepraszam pana, zaraz przyniosę kolejną. Nie pytałaś mnie o zdanie, powiedział w końcu, skupiając na niej wzrok. Po prostu rób swoje, jak należy. Leila poczuła, jak krew napływa jej do twarzy, ale zachowała spokój. Tak, proszę pana. Wróciła z butelką świeżej wody z lodem i sprawdziła temperaturę palcami przed podaniem. Idealnie. Ale noc dopiero się zaczynała. O 22:00 kolacja ruszyła pełną parą. Wykwintne dania podawano w ustalonej kolejności. Leila była zmęczona, bolały ją stopy, ale zachowała profesjonalny uśmiech. Wtedy to się stało. Podawała danie główne przy stole Rashida, jagnięcinę z rzadkimi przyprawami przygotowaną przez nagradzanego szefa kuchni. Kiedy pochyliła się, by postawić danie przed jednym z gości, mężczyzna gestykulował ostro, opowiadając ciekawą historię. Jego łokieć uderzył w ramię Leili. Talerz się przechylił. Kilka kropel sosu spadło na obrus, z dala od kogokolwiek. Ale to wystarczyło. Cisza rozprzestrzeniła się po stole niczym fala. Rashid wpatrywał się w małą brązową plamę na białym ręczniku. Jego oczy się zwęziły. Ty... Jego głos był niski, groźny. Czy potrafisz zrobić cokolwiek dobrze? Laila otworzyła usta, ale on kontynuował. Wiesz, ile kosztuje ten ręcznik? Więcej niż zarabiasz miesięcznie. Może za rok. Pochylił się do przodu. Ludzi takich jak ty łatwo zastąpić. Tysiące ludzi czeka w kolejce, żeby zająć twoje miejsce. Cała restauracja zdawała się zatrzymywać, żeby popatrzeć. Laila poczuła, że wszystkie twarze zwracają się w jej stronę. Policzki płonęły jej z upokorzenia. Proszę pana, zaczęła, a jej głos lekko drżał. To był wypadek. Ten pan.
Zamknij się i służ. Głos Rashida rozległ się w restauracji. Mężczyzna, który uderzył się w ramię, poczerwieniał, ale nic nie powiedział. Nikt nic nie powiedział. Hasan natychmiast pojawił się obok Laili, a jego twarz była blada ze strachu. Panie Al-Mansuri, proszę przyjąć nasze najszczersze przeprosiny. Ona będzie... Ale Leila już nie słuchała. Coś w jej wnętrzu, coś, co tłumiła przez 2 lata milczących upokorzeń, wymuszonych uśmiechów i dawania sobie poczucia bycia małą, w końcu się przebiło. Spojrzała na plamę na ręczniku, potem na mężczyznę, który spowodował wypadek i nic nie powiedziała. Potem na Rashida z oczami pełnymi pogardy, na Hasana z jego żałosnym strachem, na innych gości, którzy patrzyli na nią, jakby była widowiskiem. A potem Leila zrobiła coś, co wszystko zmieniło. Powoli, z rozmysłem położyła tacę na stole. Potem wyprostowała plecy, spojrzała Rashidowi Al-Mansuriemu prosto w oczy i przemówiła spokojnym głosem, w którym słychać było lata tłumionej godności. Nie. Słowo to zawisło w powietrzu niczym niemożliwe do pokonania wyzwanie. Co powiedziałeś? Rashid wstał, imponujący wzrostem. Goście wokół niego poruszyli się niespokojnie. Laila poczuła, że jej nogi drżą, ale jej głos brzmiał stanowczo. Powiedziałem nie, nie będę milczał. I nie będę służył komuś, kto traktuje ludzi jak przedmioty jednorazowego użytku. Hasan był blady jak ściana. Laila, jesteś zwolniona, wyjdź natychmiast, zanim... Pozwólcie jej mówić. Ku zaskoczeniu wszystkich to Rashid przerwał. Jego wzrok wpatrywał się w Lejlę z mieszaniną szoku i czegoś, czego nie potrafiła zidentyfikować. Chcę usłyszeć, co ta kelnerka ma do powiedzenia. Lejla wiedziała, że niszczy wszystko. Swoją pracę, swoją wizę pracowniczą, swoje marzenia o uratowaniu matki. Ale słowa te brzmiały jak pękająca tama. Pracuję 16 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu. Uśmiecham się, gdy mnie obrażają. Pochylam głowę, gdy mnie ignorują. Wszystko dlatego, że moja matka potrzebuje operacji, na którą mnie nie stać. Jej głos nabrał siły, ale to nie czyni mnie mniej ludzką, nie czyni mnie mniej godną szacunku. Wskazała na siniak. Ten mężczyzna uderzył mnie w ramię. To był wypadek, ale nie zapytałeś, co się stało. Po prostu założyłeś, że to moja wina, bo dla ciebie jestem niewidzialna. Jestem tylko narzędziem. Oczy Rashida się zwęziły, ale nie przerwał. Mówiłeś, że tysiące czekają na moją pracę. Masz rację. Zdesperowani ludzie, tacy jak ja, gotowi przełknąć każde upokorzenie dla pieniędzy.
Lejla poczuła, jak łzy pieką ją w oczach, ale nie pozwoliła im spłynąć. Ale godność nie powinna mieć ceny i nie zamierzam już więcej płacić swoją. Zdjęła fartuch, ostrożnie go złożyła i położyła na stole. Zwolnili mnie, wiem. Stracę wizę, wrócę do domu bez pieniędzy, których potrzebuje moja matka, ale przynajmniej wyjadę stamtąd ze świadomością, że nie straciłem jedynej rzeczy, która naprawdę się liczy. Szacunku do samego siebie. Cisza była absolutna. 200 osób oddychało, ale nikt nie odważył się wydać choćby jednego dźwięku. Laila odwróciła się, by odejść, ale jej nogi wciąż jakoś ją podtrzymywały. Czekać. Głos był inny, niższy, prawie wrażliwy. Rashid Al-Mansouri, człowiek, który wprawiał królów w zdenerwowanie, a korporacje w drżenie, stał tam z wyrazem twarzy, którego Laila nigdy nie spodziewała się zobaczyć. Zamieszanie. I coś, co wydawało się niemal wstydliwe. Rashid rozejrzał się po pokoju, po twarzach gości, po Hasanie zamarłym w panice, po małej brązowej plamie na obrusie, która zapoczątkowała to wszystko. I wtedy, ku zaskoczeniu wszystkich, łącznie z jego własnym, zaczął mówić. Mój ojciec, jego głos brzmiał szorstko, był dozorcą w budynku komercyjnym. Każdej nocy pracował, sprzątając biura mężczyzn, którzy nigdy nie znali jego imienia. Goście wymienili zdezorientowane spojrzenia. Rashid nigdy nie mówił o swojej przeszłości. Miałem 7 lat, kiedy pijany dyrektor celowo oblał mnie kawą. Dla zabawy. Ojciec otarł twarz i kontynuował pracę, bo potrzebowaliśmy pieniędzy. Rashid spojrzał na swoje dłonie, jakby widział je po raz pierwszy. Przysiągłem sobie, że nigdy więcej nie będę tak bezsilny, że zbuduję imperium tak wielkie, że nikt nie będzie w stanie sprawić, że poczuję się mały. W końcu spojrzał na Lejlę, naprawdę ją dostrzegł, być może po raz pierwszy. Ale w tym procesie stałam się dokładnie taką osobą, która upokarzała mojego ojca. To wyznanie zdawało się sprawiać jej fizyczny ból. Masz rację. Traktowałam ją jak przedmiot, tak jak traktowałam setki przed tobą. Bo gdzieś po drodze zapomniałam, jak to jest bać się stracić wszystko. Rashid zwrócił się do mężczyzny, który uderzył Lailę w ramię. Ahmed, to ty spowodowałeś wypadek. Dlaczego nic nie powiedziałeś? Ahmed sprawiał wrażenie ryby wyjętej z wody. Ja myślałem...
Myślałeś, że łatwiej będzie pozwolić jej wziąć winę na siebie. Rashid pokręcił głową. Potem spojrzał na Hasana. A ty chciałeś ją zwolnić, nawet nie sprawdzając, co się stało. Hassan otwierał i zamykał usta, nie mogąc wydusić z siebie ani słowa. Rashid szedł, aż stanął przed Lailą. Przez dłuższą chwilę po prostu patrzyli na siebie. Miliarder i kelnerka, dwa niemożliwe światy zderzające się ze sobą. Pokazałeś mi lustro, którego unikałem latami, powiedział cicho. I nie spodobało mi się to, co zobaczyłem. Wyciągnął rękę. Proszę zostać, z podwójną pensją i najszczerszymi przeprosinami. Lejla spojrzała na wyciągniętą dłoń. Część jej chciała przyjąć, pieniądze, których jej matka rozpaczliwie potrzebowała. Ale inna część, ta, która w końcu odzyskała głos, zawahała się. Szacunku nie da się kupić za podwójną pensję, panie Al-Mansuri. Opuścił rękę, ale powoli skinął głową. Masz absolutną rację. Pozwól mi więc zrobić to inaczej. Odwrócił się do całej sali. Od dziś będę tworzył fundusz dla rodzin pracowników, którzy potrzebują pomocy medycznej. Zaczynając od matki pani, przerwał, uświadamiając sobie, że nigdy nie zapytał jej o imię. Laila Santos, powiedziała cicho. Zaczynając od matki Laili Santos, spojrzał na nią ponownie. I stworzę program szkoleniowy, który pomoże przekształcić pracowników usług w menedżerów. Bo masz rację, kolejka jest tysiące i wszyscy zasługują na szansę, którą ja dostałem. Łzy w końcu popłynęły po twarzy Laili. Moja matka przejdzie najlepszą możliwą operację serca. Jutro, jeśli będzie trzeba. Rashid przełknął ślinę. Nie z jałmużny, z minimum ludzkiej przyzwoitości, jakie zawsze powinien był zaoferować. Laila zakryła twarz dłońmi, w końcu przełamując wieloletnie napięcie. Młoda kobieta w niebieskim hidżabie, która podziękowała jej tego ranka, wstała i podeszła do niej, obejmując ją opiekuńczo ramieniem. Jesteś bardzo odważny, wyszeptała. Rashid rozejrzał się po cichej restauracji. Spojrzał na twarze potężnych mężczyzn i kobiet, którzy patrzyli na niego z mieszaniną szoku i dyskomfortu. Czasami wszyscy zapominamy, skąd pochodzimy, co naprawdę się liczy. Jej głos rozbrzmiał echem w przestrzeni. Dziś kelnerka dała mi najcenniejszą lekcję od lat. Ta godność jest bezcenna, a ta władza bez człowieczeństwa to tylko tyrania pod płaszczykiem sukcesu. Sięgnął po kieliszek szampana. Tost za Lailę Santos. Za to, że przypomina nam, że prawdziwa odwaga nie polega na dominowaniu nad innymi, ale na obronie siebie, gdy wszystko jest przeciwko nam. Goście powoli, niepewnie wstali. Kieliszki zostały uniesione, a w luksusowej restauracji w Dubaju pod kryształowymi żyrandolami kosztującymi fortunę Wydarzyło się coś niezwykłego. Ludzie potężni pamiętali, że są przede wszystkim ludźmi. 3 miesiące później Leila weszła do biura na 47. piętrze wieżowca Al-Mansouri. Z okien roztaczał się panoramiczny widok na Dubaj, morze wieżowców lśniących w słońcu pustyni. Miała na sobie profesjonalny garnitur, włosy rozpuszczone na ramiona, w torbie nowe zdjęcie. Jej matka zdrowa, szeroko uśmiechnięta w ogrodzie swojego nowo wyremontowanego domu w Manili. Gotowy na swój pierwszy dzień w roli kierownika Duskun zasobów ludzkich? Zapytał Rashid, patrząc na swoje biurko. Leila się uśmiechnęła. Jestem bardziej niż gotowa. Mam kilka pomysłów, jak lepiej traktować nasz zespół serwisowy. Zaśmiał się. Autentycznie. Tak różnił się od wymuszonego śmiechu, który słyszała tamtej nocy. Nie spodziewałbym się niczego innego po kobiecie, która pokazała mi, gdzie moje miejsce przed całym Dubajem. Ktoś musiał to zrobić, odpowiedziała z błyskiem wokół. Rashid spoważniał. Wiesz, ta noc zmieniła nie tylko moją perspektywę. 5 moich gości stworzyło podobne programy w swoich firmach. Ahmed osobiście się ze mną skontaktował, żeby cię przeprosić. Wiem, już pytał 3 razy. Hassan świetnie sobie radzi w programie szkoleniowym, który stworzyliśmy. Okazuje się, że kiedy traktuje się ludzi z godnością, rozkwitają. Leila podeszła do okna i spojrzała na miasto, które niemal ją zniszczyło, ale paradoksalnie także uratowało. Wiesz, czego się nauczyłam? Powiedziała cicho. Że czasami największa odwaga nie polega na uciszaniu wewnętrznych burz, ale na pozwoleniu im wybuchnąć. Na mówieniu nie, gdy cały świat oczekuje, że powiesz tak. Rashid dołączył do niej przy oknie. I dowiedziałem się, że sukces bez współczucia to tylko pusta wieża, imponująca na zewnątrz, pusta w środku. Zapadło między nimi milczenie, dwa światy, które zderzyły się i wzajemnie odmieniły. W dole Dubaj nadal tętnił swoim szalonym tempem, miejscem skrajności, bogactwa i rozpaczy, marzeń i rozczarowań. Ale gdzieś w tym chaosie zachodziły drobne zmiany. Urzędnicy byli traktowani z szacunkiem, głosy były słyszalne, godność była przywracana krok po kroku, aktem odwagi. A wszystko dlatego, że kelnerka nie chciała milczeć. Podobała ci się ta historia? Zostaw komentarz, jeśli kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której musiałeś bronić swojej godności. Twoja historia może zainspirować innych. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych codziennych historii. Do zobaczenia w następnym filmie.